Cześć, siemano, witajcie z tej strony MrAdamo15. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z mojego gospodarstwa, oczywiście na mapie Polskie Pola od Pawsonka. Kolejny odcinek, znów Bizonik, znów MTZ, ale ja dzisiaj można powiedzieć tylko jeżdżę Bizonem. Dojeżdżam w jedno piękne miejsce i tyle, jeżeli chodzi o Bizona, no bo ciągle nie mam czasu, kiedy odpalić live'a i to wszystko ogarnąć. Chodzi właśnie o żniwa. Ale iż gdyż ponieważ mamy, no jak to się mówi, no, mamy takie piękne pomoce, jakim jest Zdzisiek, Franek, Janek czy jakiś tam inny wariat. Oj, chyba się za bardzo naddałem. Dupa zachodzi na zakrętach, pamiętajcie. No i zdecydowałem się, że żniwa będą trwać, bo ja i tak co innego robię. Nowy nabytek, jak widzicie, malutko pieniążków na koncie. Zakupiłem kolejną rzecz i muszę ją odebrać już w sklepie, jest gotowa, czeka na mnie. Ale najpierw, zanim to zrobię, muszę jechać w jedno piękne miejsce. Ale teraz poczekajcie, żebym nie odwalił lipy. To jest chyba ta droga. Bo ja ogólnie tak, jeżeli chodzi o jazdy po tej mapie, to tak jeszcze się nie wszystko ogarnąłem. Ale tak mi się zdaje, ale to pięknie ten bizon chodzi. Lecimy na pole 63, jeżeli dobrze pamiętam numerek. Bo tam jest do skoszenia owiec, który Zdzisiek się zajmie, on sobie to skosi bezproblemowo. Myślę, że nie będę musiał tutaj zbytnio patrzeć na to, co on robi, bo on ma w tle pracować i dawać mi dużo słomy, bo dzisiaj akcja słoma. Ale zanim powiemy, co to za akcja dzisiaj, naprawdę dziękuję Wam serdecznie za mega aktywność na tej serii. Bardzo mnie to cieszy i naprawdę te odcinki, no, będę się starał 2 razy, 3 razy w tygodniu wrzucać. Na razie jest to dobrze, chociaż wróciło też od zera, więc to też koliduje na pewno, bo no, więcej od zera musi być, póki jest taka możliwość, bo potem przyjdzie znów jakiś okres niefajny i na pewno od zera może na chwilę przygasnąć. Dlatego cieszę się, że jest te 2000 łapek w górę ciągle pod tą serią i naprawdę chciałbym, żeby to ciągle było. O, wiecie co, obkoszę mu tutaj poprzeczniak i po prostu dam mu i niech sobie tutaj kosi, bo ja nie potrzebuję kosić owsa. Poza tym z tego owsa będzie na pewno tyle, że aż strach. Chociaż powiem szczerze, 300 kilo na poprzeczniaku to nie jest tak fatalnie.
Boję się, że będę musiał za niedługo przyjechać tutaj przyczepą, a to może być złe. No ale dobra, włączmy mu pracownika. Tak, o, pani pracownik to pewnie żona jednak przyszła. Zdziśka, Mietka, Frenka i tak dalej. Pensje dla pracowników to może się źle dla mnie skończyć. Zjedźmy przyczepą. Tu jeszcze nie skończyłem słonecznika, ale no mówię, uwierzcie mi, jest ciężko. Nie mam czasu tak, żeby sobie pograć luźno poza właśnie odcinkiem. A chcę właśnie takie coś zostać na live'ach, chcę wam pokazać na live'ie to, pograć sobie trochę z wami. Liczę, że prędzej czy później i tak go odpalę, bo na pewno znajdę godzinę, dwie. Liczę, że w tym tygodniu. Nawet powiem szczerze, że nie wiem, co będzie dzisiaj wieczorem, ale na pewno do niedzieli zobaczycie live'a w 100% na moim kanale. Z tej mapy i z mapy na pewno z Tanasem. Dobra, słoneczniczek, pięknie wysypujemy. Ja muszę po prostu mieć go gotowego w razie co, jak tamten się obudzi. Bo, no wiecie jak to jest, co nie? Lekko mówiąc, zwolnimy. Odpalamy Belarusa, tak zwanego kochanego MTZ-a. I lecimy na sklep. Lecimy do pracy, rodacy, jak to mawiają. Piękny nowy nabyteczek. Czekałem na niego dość długo. I się doczekałem. No ale teraz tak, z lewy dobrze, z prawy przejechał, ale się wcisłem między wódkę a zakąskę. Dobre to było. Pod ostatnim odcinkiem się mega rozgadałem o FIFA. Niektórym się to podobało, ale niektórym też nie za bardzo. Ale pisaliście mi tam, co tam, o czym mogę pogadać. No i powiem szczerze, że tam jeden komentarz podsunął mi powiedz na temat Formuły 1, żebym sobie trochę pogadał. Ale znowu może być też taka opcja, że Formułę 1 nie każdy lubi, ale zaraz sobie o tym pogadamy. Na razie nowy nabyteczek, jakim jest prasa kostkująca New Hollanda, proszę bardzo. To jest niewiarygodne, że wreszcie mogę poprasować se taką prasą. Zobaczcie, jak to wygląda. A fajnie chodzi ten TZ. Lubuję cię. Jak ty sobie tak perkoczesz. Czy to ma jakieś ukryte... Aha, nie, nie ma zbytnio ukrytych rzeczy na zewnątrz, czyli wszystko działa z środka. To wyłączę to. No nic, jedziemy prasować. Fajna prasa New Hollanda, sprawdźmy, jak ona działa. I cyk, i myk. Dobra. W ogóle tutaj rozwala mnie podłączenie i... O, działa. Dobra, jak działa to git. Na te dwa wałki, więc bekowo.
Teraz muszę uważać, bo to jest dość szeroki interes. Ale tutaj samochody nie jeżdżą na razie, więc mogę cisnąć i lecieć na pola. Dlatego ustawiam pracownika Heńka, żebym po prostu miał co prasować. Mam tylko jedno małe pole do sprasowania na razie, więc jak sprasuję to pole, to od razu lecę na kolejne. Odcinek pewnie nie będzie zbyt długi, bo na prasowaniu mam tylko tą akcję. Nie mam, nie wiem jak to było ostatnio, czyli że wapnowanie i słonecznik, a też nie mam zamiaru coś kombinować. O, dobrze, że zwolniłem. Ale teraz się wcisnę, bo tu już nikt nie jedzie. Ale piękne, dobry jestem. Podoba mi się w ogóle ta mapa pod tym względem, że jeżdżą te samochody, ale szkoda, że nie jeżdżą też tak więcej trochę ich. No nic, jedźmy. Najgorsze, że ciekawi mnie jedna rzecz, jak dojechać do tego małego pola. Jest tutaj gospodarka, na której nie otwierają się wrota, ale może one się otwierają automatycznie. Liczę się z tym, że tak będzie. Mój New Hollandek jest ze mną. Oj, chyba przejechałem. Albo i nie. A nie, to jest tutaj, sorry. Dobra. No i otwierają się automatycznie, czy nie? Jeżeli nie, no to jest długi, bugi, odcinek nie będzie zbyt długi. Tak, otwierają się, aha. A nie, myślałem, że są ten. No i to jest problem, bo chciałbym je otworzyć, a nie mogę. Nie ma też żadnych triggerów, więc no szkoda, ale ciulowo, bo nie mogę dojechać do swojego pola. A moje pole znajduje się właśnie tutaj. O, pięknym, pięknym miejscu. Więc proszę bardzo, panie Pawsonie, jeżeli mnie słyszysz, a czuję, że mnie słyszysz, to jest do poprawki. Może, że gdzieś ci trigger spierdolił, ale nie. Nie czuję tego, żebym <laughs> coś ci uciekło. Nawet w chałupie go nie ma. Szkoda, kurde, bo chciałem tu wjechać. No nic, będę musiał jakoś kombinować. Tą drogą może wjadę jakoś, co? Szkoda. Nic, dobra, jadę sobie dalej. Liczyłem, że ona jest właśnie automatyczna, że jak podjadę, to ona mi się otworzy, ale jednak nie. O nie, jest, dobra, git. Myślałem, że tu nie ma wjazdu, ale już mi się to podoba. Mogę sobie tutaj tędy zjechać. No to nie, no tak szczerze mówiąc, no aż tak bardzo do poprawki nie jest. Więc nie musisz się męczyć. Proszę bardzo, już jeszcze dobrze nie dojechałem, a już muszę tam jechać. Więc zanim zacznę kosić... Biedny konie. Ale ładnie kosi, podoba mi się. Cacy, cacy jesteś. A, bo to jest żona jego, to ona tam po pijaku nie jeździ, to umie. Dobra, najpierw przejadę się Ursolem. Ursol tam musi dojechać, bo zaraz będzie pełno. Więc sobie nie opróżni to, co ma opróżnić i weźmiemy się za... Boże, on serio tak wolno jedzie? No, 28. Jakoś takie dziwne uczucie, gdy przeważnie ciągniki po 40-50 jeżdżą. I tak, że Tam wysypiemy i będziemy prasować wtedy sobie na luziku. Dobra, jedziemy. Tematy. Tematów można powiedzieć zawsze jest dużo, ale naprawdę akurat ten weekend pasuje do tej Formuły 1, żeby pogadać. Zapraszam serdecznie, kto tam lubi, ogląda. Bardzo, bardzo miło, bo już w piątek, już od dzisiaj zaczynają się treningi. Pierwszy, drugi, jutro trzeci i kwalifikacje, a w niedzielę oczywiście wyścig. No i tu jest takie mętne gadanie na temat tej Formuły 1 z Kubicą, bo każdy by chciał, wiadomo, żeby no, po powrocie Kubica jeździł jak najlepiej, w jak najlepszym samochodzie i żeby coś osiągnął, żeby coś miał. No ale niestety trafił, kurde, chyba najgorzej jakby mógł. O Boże, jeszcze ten. Jeszcze mnie ten tak wjechał do dupy. Kurde, nie chcę go ruszać, bo jak on dobrze kosi, to wie ta, rozumie ta, o co chodzi, co nie? No, sorry, trochę sobie potratuję, może i trochę stracę na tym, ale nie chcę go ruszać, bo widzę, że zajebiście kosi. Nie wiem, czemu to jest taka... A, to są po prostu błędy tekstur. Więc wybaczcie mi za tą nierealność. Tutaj troszeczkę. Ale jak już mówię, no nie chcę go ruszać, bo jak go raz ruszę, to może się to źle skończyć, a na razie jest luzik. Wracając do tej akcji z Kubicą, no jest słabo, ale no żeby nie dobijać jest fatalnie, tak? Dlatego liczę się z tym, że w tym sezonie na pewno to jest sezon już stracony, bo to, co oni mają taką stratę, chociaż dobrze ta realność była taka, że mi się gnietą te uprawy i ten. I wiem, że to, co popełniłem błąd, to jest dobrze. Dobra. Najpierw się skupmy, a potem sobie gadajmy. Czy już jest wszystko zrobione? Chyba jo. Wejdziemy sobie najpierw tak. Zbiera, dobra. No wiadomo, z prasą przydałoby się jechać jakoś rozsądniej. Ile to może jechać? Nie no, dajmy chociaż z 6 na godzinę, żeby to miało 7, żeby to miało ręce i nogi. No i fajnie słychać prasę, to dobrze, to się liczy. Zacznę od tej strony, bo jak widzicie, tam są krzaki, a po krzakach jeździć nie będę. Zaraz zobaczymy, jaka belka wyskoczy. No i tak drążąc ten temat Kubicy, no czekam, żeby oni nie osiągali <laughs> nic, bo nie osiągną nic na pewno w tym sezonie. W cuda aż takie nie wierzę. Aż tak bardzo. I poczekajcie, żebym teraz nie odwalił lipy, to sobie może pojedziemy już normalnie.
To jest dość długi interes, ale w te krzaki ja prasą wjeżdżać mogę. Tylko żebym sam siebie tam nie wrąbał. Bo teraz to już będzie dobrze. Jeżdżąc tutaj. Ach, więcej kręcenia w tych ciągnikach niż to potrzeba. Dobra, go. Aż mnie odsunęło, masakra. Ty co jest? Halo? Czemu nie mogę się przesunąć? O, dobra. Jest, że jest git. To jedyma. O, ciągnij malina. Firmowe paliwo. Dobra, jadę. Kontynuując, jak już mówię, no w tym sezonie nic nie osiągną, to jest pewne, ale marzeniem jest takim, żeby oni jeździli na równi z równim, z innymi zespołami. Już nie mówię z tej czołówki, ale chociaż żeby jeździli tak samo jak Haas, McLaren, Alfa Romeo, no żeby oni po prostu walczyli o te pozycje 10 niżej, a nawet o ten punkcik. To jest marzenie. A nie żeby oni na szarym końcu dublowali ich wszyscy po 5-6 razy, no bo to jest bez sensu, no nie oszukujmy się. Znaczy ja nie mówię, że jazda w formule jest bez sensu, ale jazda w takim momencie, jak jest to teraz, no to to jest w ogóle, jak dla mnie, bez radości. Każdy chce coś osiągać, wiadomo, no, każdy chce wygrywać, ale nie każdy może wygrywać w takim samochodzie. Ogólnie, obojętnie jakich samochodach, bo jak na razie, no to bez takich, bez, no, no nikt go po prostu nie może pokonać, jeżeli chodzi o Mercedesa. Jest jak na razie najlepszy. Nawet Ferrari nie może sobie poradzić, ale Ferrari moim zdaniem cały problem jest w środku, bo samochód jest spoko, tylko oni sobie jakoś tak nie umią ogarnąć tego wszystkiego i to jest in minus właśnie Ferrari. Szkoda, bo to jest dobry zespół, no jednak Ferrari to Ferrari. Nie ma, jak to się mówi, więcej zwrotów milszych do Mercedesa niż do Ferrari, bo jednak czerwone to Ferrari, a czerwień to kolor szybkości akurat, jeżeli chodzi o to Ferrari. Każdy samochód czerwony mówią, że szybki jak Ferrari, a nie szybki jak Mercedes. Więc no nic, tak to już jest. Ale to jest formuła, to jest co innego. Ale wracając, mówię o Kubicy, bo nie gadajmy o innych sprawach, bo nie wiem, bym się rozgadał na 3 godziny. Chodzi o to, że no, liczę się z tym, że coś poprawią w tym sezonie i chłopak naprawdę <laughs> wreszcie będzie mógł coś porobić. Bo jak na razie to jest bieda z nędzą, jeszcze dodając, że jego samochód jest gorszy od samochodu kolegi z zespołu. Więc Nie wiem, jak to można nawet nazwać, jak można dopuścić się o czegoś takiego, żeby nie zrobić dwóch równorzędnych samochodów takich samych, żeby oni mogli walczyć, chociaż być słabi, ale żeby sobie jeździć sami ze sobą, a nie Kubica nie daje rady utrzymać samochodu, bo jest jobany do żopu. A jak zawalczy, tak sami zauważyliście, jak, bo to okrążenie w Azerbejdżanie, jeżeli ktoś oglądał, gdzie się rozwalił Kubica, nie oszukujmy się, no chyba postawił wszystko na jedną kartę, bo to jak jechał na tym okrążeniu, no to było naprawdę ostro, jeżeli licząc, że to jest tor uliczny. A on mówił, że musi troszeczkę spuszczać z tonu tym samochodem, żeby po prostu być na torze, a on tam naprawdę dawał czadu. No i na tym zakręcie chyba no trochę przesadził, chyba za bardzo uwierzył w ten samochód. No bo nie oszukujmy się, leciał jak dzik, niczym jazda Ferrari czy Mercedesa właśnie pomiędzy te zakrętami. Ale no niestety no nie wycelował zbytnio. No i wszystko się urwało, że się tak wyrażę. No ale no cóż, dobrze, że odbudowali go, dobrze, że pojechał, może teraz na Hiszpanię coś tam wpadnie nowszego. Oby, bo ino tylko czekać. Co się tutaj będzie działo? Chyba nawet tak na temat kostki słomy to 500, 500, 500, 500 czy więcej? 500 albo 600 kilo. Tak, 600 kilo to jest kostka słomy. I teraz takie pytanie za 100 punktów, czy... Halo? Czemu nie mogę go złożyć? O, opuść A, przepraszam, muszę rozładować prasę i dopiero go mogę złożyć. Że tak mówię, o co biega, o co mnie to kaman. Dobra, składamy, bo jedziemy teraz tam. Kostka jak kostka, ładnie zbita. Nie jest źle. Ale tutaj wygląda, jakby tak trochę już swoje przeżyła ta kostka. Ej, no przewróć mi się do góry nogami, o. Patrz, małpa, nie przewróci się. O, tutaj wilgoć wpadła, już gnój, to już jest gnój, a nie belka. O, wreszcie się przewróciłaś. Z góry, no tak, nie no, żartuję. Fajna tekstura właśnie, pokazuje taką trochę zgnojoną wersję serialnie. Ktoś, kto robił tekstury, też ta belka leżała chyba dość długo i to na dworzu. Ale tak to ładnie, ładnie zbite sznurki i te sprawy. No nic. Jest sponio. Rozwala mnie to, ale to jest ten ładowacz na górę, jakbym se chciał tu podłączyć przyczepę, no ale bez przesady. Na tyle belek to ja se sam przyjadę i naładuję na przyczepkę. Będzie git. Dobra, pracownica. O, rozkładaj mi się tutaj, bo wsiadam. Pracownica ma już pełny zbiornik, ale że my jedziemy tutaj, to my już sobie dojedziemy i dopiero wtedy ją ogarniemy.
I będziemy prasować dalej. Co do Kubicy, niekiedy jak mamy chęć, nawet chętnie pogrywam w formułę, ale to tam jest przeważnie, nie wiem, z 20-30 minut czasu. Cyk, odpalam sobie dla relaksu formułkę, ścigam się, no ale już niedługo, już od nowego sezonu, w czerwcu, gdy wyjdzie premiera Farminga, to nie z farminga, Formuły 1, to będę się starał zrobić serię, no bo wtedy będę jeździł z Robertem Kubicą, może na szarym końcu, może nie, ale będę na pewno chciał taką serię tutaj wpuścić na rejony, żeby po prostu dla Was była oglądana jako tako. Dobra, na razie sobie tutaj odpuścimy, bo kurczę, powiem szczerze, że jeszcze spory kawałek ma. No tutaj już to pole będzie dłuższe, jeżeli chodzi o belki. Dawaj, dawaj. No kurna, rusznik mi nie zatrybił. Dobra, szybko muszę go zdążyć zanim dojdę do końca, żeby lipy nie było. Dawaj, rura. Ej, rura, rura. Dawaj, rura. Kurde, ale trafiłem, ma pełny zbiornik. Ja pitole. Sino. Ale nie będę go zostawiał tutaj. Chociaż nie, bo i tak zaczynamy od tamtej strony, to rozkładamy go i opuszczamy i lecimy, bo to nie ma nawet najmniejszego sensu. I git. Można mu dać nawet tutaj 9, bo nie oszukujmy się, by 4 godziny tutaj prasował to pole. Tam to właśnie chciałem tak troszeczkę wolniej, bo jest małe, to po pierwsze, a po drugie chciałem, żeby tu już skończył. I żeby było lodzie miodzie. Takie popraweczki sobie zrobię. Kurde, on tak się dziwnie zadaje. To nie jest Sigma. To mnie boli. Sigma troszeczkę nie jest tak szeroko wysunięta. On jest bardzo tak wypchnięty w tamtą stronę. Ta prasa. I to jest dziwne. A tu jest dopieprzone. Cała belka by nie wyskoczyła, albo dwie naraz. I to jest błąd tekstur, ale przeważnie w takich mapach są błędy tekstur. W niektórych miejscach taki idzie szlak, że nie wyskakuje potem tekstura. No, chciałem, żeby nie było przez krzaki, ale jednak sorry. Dobra, wyjdę stąd, bo to bez sensu. Ale ładnie idzie. 9 na godzinę, akurat w tej grze to nie jest źle. On może chyba 12 albo 11 jechać, nie wiem. Więc to i tak jest plusik. No nie, naprawdę szacunek dzisiaj dla tego, dla pracownika, bo nie dość, że nie popełnia błędów, nie zostawił ani jednego mijaka. Dobra, będę sobie wjeżdżał tak co drugi.
Co trzeci przejazd to był jednak. Aha, to miał być co drugi czy czwarty, czyli kolejny powinien wjechać, żeby to miało ręce i nóżki, ale no cóż, tak to już jest. No. Więc jestem zadowolony, bo mam mega, mega fajne, proste pokosy do prasowania, więc jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Straciłem dużo pieniążków, no bo musiałem prasę kupić za 5 koła, plus no, pracownik też żre pieniążki. No ale cóż, no nie ma to tamto. Trzeba zarabiać. Dużo z Was się pytało, Adam, czemu nie masz siewnika? Nie oszukujmy się, ale no, nie chciałem mieć wszystkiego na tej serii. Siewnik będzie kupiony wraz z siewami. Tak jak nie miałem prasy i jest potrzebna prasa i jest kupiona prasa. Czekajcie, może mi się uda to zabrać. No może i nie. O, ciekawe jak... Co się stanie z belką? Czy ją przeniesie pod? Tak, przeniosłem ją pod. No i gitara! Tak jak to było kiedyś. W starych, dobrych prasach. Tutaj też prasa porządna. <clears throat> Dowaliło. Git. Więc cieszy mnie to, że wreszcie wyszła taka prasa, bo szukałem Sipy, nawet pisałem do Pawsona, czy coś tam ma fajnego, czy jest coś grubego, a może się coś tworzy. A tu psikus, nic się nie tworzyło, to od razu patrzę na LS Wordzie, nawet powiem gdzie, skąd brałem, żebyście, jakbyście chcieli, to poszukali. Od razu mi na głównej nawet wyskoczyła prasa kostkująca New Hollanda. Mówię, ciul, nie Sipma, jak już nie muszę tam, jak to się mówi, przeżywać, czy to będzie Sipma, czy nie Sipma. Ważne, żeby to była prasa kostkująca, prasa jak prasa. Ważne, żeby działała, dawała radę i było gites. No i na razie się spisuje bardzo dobrze. Kostki nawet nie są jakieś mega małe, bo 600 kg to jest dość dużo. Nie oszukujmy się, bo chyba takie kostki przeważnie po 300, nawet połowa tego była w Sipmie, dlatego one były jedno przy drugim. I powiem szczerze, że nawet tak to mi się lepiej podoba, bo jest ich mniej, mniej do zbierania. A nie wiem, czy są automatyczne zbierania. Aż wrona przyleciała, zaraz ją przejadę, albo ucieknie, uciekła. O, więc lepiej tak, bo no, na tamtym polu to jeszcze szybko sobie poradzę, ale tutaj jak przyjadę, to troszeczkę się będę musiał pomęczyć z tym. Tutaj na takim hałdzie jak wyskakuję, to jest szał ciał, jeżeli chodzi o to. Więc jestem zadowolony z tej pracy. Na razie dla mnie 5 na 5 ma. Nie robi problemów. Wygląd też ładny. Nie ma żadnych. Nie wiem jak z tymi kołami, bo te koła takie trochę grube, a nigdy nie widziałem. Może i widziałem takiego New Hollanda, ale jakoś tak nie przypatrywałem się mega na koła.
Też widziałem, ale nie, no ja widziałem przecież okrągłego New Hollanda do bel dużych, a nie do kostkujących. W mojej okolicy to czegoś takiego nie ma. Jest właśnie chyba ten do bel, do balotów dużych, ale tak to niezbytnio. Ale nie wiem, jakie koła tam ma, ale mniejsza z tym, no, bez przesady nie jestem tutaj jakimś, kurczę, kreatorem maszyn rolniczych, że ma być takie, jakie mi się podobają. Koła jak koła, jeżeli takie są w oryginale, to takie mają być, gitara się ma. I to bez żadnych problemów. Kurde, ja się tak za bardzo ścinam i potem zostałem takiego mijaczka, bo on jest szeroki, szeroki, szeroko wysunięty. Zobaczcie, prawowicie. Prawowicie chyba w Sipmie on idzie ten cały podajnik, początek razem z kołem, a tutaj zobaczcie, gdzie to jest. Bardzo, bardzo daleko. Się wystraszyłem, że to tutaj pokos mi tak skręci, ale nie. Ale tu przyspieszmy, bo 12 na godzinę może jechać. I tu prawie jakby pokosu nie było. Nie, no fajnie, fajnie, nie powiem. A, no tak na boku niektóre leżą, bo tu jest ten pierdolnik taki, który je jakby tak troszeczkę przewraca. O, zajebiste, jak to jest pięknie zgrane. To jest siny. Jeszcze raz poproszę. O, niektóre wiadomo, jak się tam chybną, to się przewrócą na płasko. Ale tak to szacuneczek, szacuneczek, nie powiem. Jestem zadowolony, troszeczkę przyspieszyłem aż za bardzo. Więc jestem zadowolony. No nic, w tym odcinku już nie będę tam kombinował całego pola, nie będę prasował, bo to i tak muszę posprzątać przecież ciągnik jeden, kombajn drugi, bo to wita rozumita, jak to z tym wszystko wygląda. To nie będę odwalał lipy tutaj i tracił czasu. Resztę zrobię sobie poza odcinkiem lub jak już udaje mi się mówić za 100 lat, włączając live'a. Dobra, Boże, zgasiłem wszystko, wszystko naraz zgasiłem, nawet nie włączyłem po kolei. Ale prasa naprawdę zdała egzamin. Tamten kurde, jak tak to się gasi sama, teraz chodzi. Mniejsza z tym. Prasa zdała egzamin, jestem zadowolony. Polecam Wam serdecznie, jeżeli chcecie takie sobie też małe gospodarki tutaj robić. Oby też Wam spisywała się tak jak mi.
Bo jak dla mnie bomba. Dzisiejszy odcinek wiadomo nie będzie taki długi jak poprzedni, bo wtedy rozgadałem się mega, ale też było dużo roboty. Tutaj zrobiłem tylko jedną, ale porządną rzecz, z której jestem zadowolony, a ja Wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Zostawcie jak najwięcej łapek w górę, bo to naprawdę motywuje. Znów 2000 i ja jestem w niebo wzięty, jeżeli chodzi o tą serię. I udostępniajcie, subujcie, pamiętajcie o dzwoneczkach, bo czym nas więcej, tym nas lepiej. Idźmy w siłę, żeby ten kanał rósł, rósł, jeszcze raz rósł. Dziękuję Wam serdecznie, do następnego, na razie, trzymajcie się, cześć!